Ostrzenie skalpela. Ostrzenie skalpela czy jakiegoś ostrego nożyka zaczynamy od zmoczenia osełki. Osełka bardzo drobna, tak zwana misisipi. Polewamy wodą, żeby lepiej się pracowało. I wykonujemy bardzo powolne, pod odpowiednim kątem. Ten kąt jest tutaj naprawdę bardzo ostry. Osełka musi być cały czas zmoczona, wtedy jest delikatniejsze zbieranie materiału. Co jakiś czas polewamy. Powinna być taka lekka zawiesina z tego materiału ściernego. Wtedy jest powolne zbieranie warstwy ostrza, bardzo trwałe naostrzenie. Nożyk naprawdę jest, ten skalpel nas jest bardzo ostry. Po takim naostrzeniu właśnie.
Jakby to się jakby
.